Witam wszystkich 8 listopada, w Dzień Pamięci o Osobach Interseksualnych. Dzień przed moimi 32 urodzinami. Na początek kilka spraw technicznych, zanim zajmę się omówieniem tematu typowo elektrycznego. Więc tak, nie odpowiadam za hałasy w tle, są one ode mnie kompletnie niezależne. Druga kwestia techniczna, nagrywam się dla Was tym razem moją lustrzanką Praktiką Z35, model Z35. A no, dlatego nie zawsze się nią nagrywam, że ona się nadaje tylko i wyłącznie do ujęć statycznych. Nie nadaje się za bardzo, żeby nią za dużo przemieszczać. Się obraz rozmazuje. Więc teraz tak, od razu już przechodząc do rzeczy. Dzisiaj będzie jeden z zaległych vlogów. Spróbuję sobie tutaj doświetlić. Doświetlić bardziej. O, zaczyna się w tle. Dobrze. Słuchajcie, moi drodzy, jeden z zaległych vlogów na temat wyłączników różnicowo-nadmiarowo-prądowych RCBO marki Siemens. Marki Siemens. Chyba bez lampy będzie lepiej widać niż z lampą. Tak. Marki Siemens. I teraz o co chodzi w tych wyłącznikach różnicowo-nadmiarowo-prądowych? Po pierwsze, krótkie omówienie. Są to zabezpieczenia, mam na myśli konkretnie to jedno zabezpieczenie, nie te obok wszystkie, to jedno zabezpieczenie. Jest to urządzenie, które chroni przed porażeniem prądem elektrycznym. Wiem, że jest to powiedziane bardzo tak kolokwialnie, ale w tym języku <laughs> najbardziej prostym, najbardziej użytecznym można by to było wytłumaczyć, że chroni użytkowników przed porażeniem prądem elektrycznym. Chroni też przed zwarciami, czyli w przypadku zwarć ten wyłącznik różnicowo-nadmiarowo-prądowy wybija, dźwigienka zlatuje na dół i są to odpowiednio zwarcia między przewodem neutralnym i fazowym, tak, między przewodem neutralnym i ochronnym oraz między przewodem ochronnym oraz fazowym. Dlatego, że jest to wyłącznik RCBO. Tak przy okazji jeszcze na tym ujęciu nie będzie się ogólnie za dużo działo. Ten wyłącznik jeszcze zabezpiecza przed skutkami przeciążeń. Jest on 16-amperowy. Się postaram pokazać.
Jest on 16-amperowy, czyli tak 3,5 tysiąca W około. Tyle on może uciągnąć, maksymalne jego obciążenie. Więc teraz tak, jest to bardzo dobra seria modułowa, testowana przeze mnie mniej więcej od lipca, od początku lipca tego roku, 2020 roku. Wcześniej była dość trudno, a nawet niedostępna w sklepach elektrycznych, w elektrohurtowniach. Więc jest to nowy wynalazek, który pojawił się, jest dostępny w sieciach elektrycznych w Polsce. Tak zacznę troszkę od tyłu, że ten wyłącznik ma bardzo dobrą cenę. Ogólnie z tego, co udało mi się zorientować, produkty Siemensa, tej marki, mają bardzo dobrą cenę. Akuratnie ten wyłącznik różnicowo-nadmiarowo-prądowy RCBO w sieci na Allegro. Jak mi się go udało pierwszy raz znaleźć, zupełnie przypadkowo, zanim jeszcze o nim opowiadał Luksiu Elektryk. <laughs> Tak, pozdrawiam serdecznie Luksia. To on kosztował na Allegro jeszcze w połowie roku mniej więcej 106 zł. Ciężko uwierzyć, ale faktycznie tyle kosztował. Produkty innych marek są droższe. Są podobnej jakości, ale są droższe. Ten kosztował na Allegro 106 zł. W mojej zaprzyjaźnionej hurtowni elektrycznej w Nowej Rudzie. Też bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam z tej hurtowni. Wspierają moje akcje. Więc w hurtowni sprowadzili mi takie wyłączniki za złotych 115 mniej więcej. To nie jest dokładna cena, to jest cena w zaokrągleniu. Więc na Allegro jest troszkę taniej. Więc ta cena się waha powiedzmy między 105 a 115 zł. Za akuratnie ten wyłącznik różnicowo nadmiarowo prądowy. On jest o tyle ciekawy, jeżeli już zdążyliście zauważyć, że on jest jednopolowy, to jest tylko jeden moduł. Normalne wyłączniki innej firmy tego typu mają dwa zespolone moduły. I to jest takie minimum. Nie udało mi się do tej pory znaleźć tego typu wyłączników różnicowo-nadmiarowo prądowych które byłyby jednomodułowe, a uwierzcie mi, szukam już ponad półtora roku albo i dłużej. I on ma to do siebie, że on ma wyzwalacz mechaniczny. Dlatego, że u nas są dopuszczone wyzwalacze mechaniczne, na co zwracała mi uwagę Alana, na co zwracała mi uwagę również Kerry. Czy te wyłączniki z Siemensa nadają się i mają zastosowanie w instalacjach w wykonaniu polskim, czy w tej części Europy? Oczywiście, że mają zastosowanie, gdyż na przykład w Wielkiej Brytanii są to wyzwalacze elektroniczne, czy są to odpowiednio wyłączniki jednomodułowe, ale trochę wyższe. Mają podobną budowę, nie tą samą, ale inną. I one są dopuszczone w Wielkiej Brytanii, jednomodułowe, ale w Polsce raczej nie powinno się ich stosować z wyzwalaczami elektronicznymi. Co jeszcze jest ciekawego? Tak jak widać tutaj na filmie, zasilanie przychodzi od spodu. Tu są przewody zasilania, szóstki. Wchodzi od spodu. Od góry jest wyjście tego zasilania. Je się mostkuje, te aparaty, ogólnie aparaty z Siemensa z tej serii, mostkuje się je specjalnymi szynami grzebieniowymi i tych szyn grzebieniowych jest dostępnych bardzo, bardzo wiele rodzajów. Jedne nadają się do cięcia, inne nie powinny być cięte, powinny być zamontowane tak, jak zostały wyprodukowane. Są na przykład szyny takie dłuższe metrówki, które można ciąć. Są do nich osobne zaślepki, dokupowane osobno. Co jest też ciekawe w tych modułach, że jeżeli one zajmują tak mało miejsca, to i cała rozdzielnica może być mniejsza. Można zabezpieczyć całą instalację, na przykład każdy jeden osobny obwód, takim oto wyłącznikiem różnicowo-nadmiarowo-prądowym RCBO, bez straty miejsca w rozdzielnicy. Przyznam się tak, że we Wrocławiu udało mi się złożyć część rozdzielnicy w aparatach właśnie Siemensa. W tych aparatach. Było to około 10 aparatów dokładnie na mieszkanie.
Z Siemensa. Część było w Legrandzie. A chociażby dlatego, że jeszcze na razie sprawdzę, jaka jest dostępność tych modułów. Gdyż jeżeli już wykonuję taką instalację, no to najlepiej by było całość wykonać już z Siemensa. Chodzi też o na przykład połączenia elektryczne, dlatego że ciężko na przykład szyny grzebieniowe do Siemensa spasować później z Legrandem, dlatego że, co ważne, są to szyny, na przykład w tym wypadku, które mają wejście bardzo blisko siebie, fazowe i neutralne. I do przeciętnych, spotykanych na rynku wyłączników nadprądowych taka szyna grzebieniowa, przepraszam, taka szyna sztyftowa już nie będzie pasować. Jeżeli gdzieś mi się udało powiedzieć szyna grzebieniowa, to nie jest to szyna sztyftowa. Więc wybaczcie mi moją pomyłkę, mój lapsus językowy, ale takie mi się zdarzają. Przycisk do testowania. Od razu sobie ją sprawdzę po czasie. Cóż jeszcze mogę na temat tych wyłączników różnicowo-nadmiarowych powiedzieć? Bardzo ciekawa budowa. Ogólnie Siemens ma dość ciekawy asortyment tych swoich produktów. Bardzo ciekawy, bardzo duży asortyment. Spodobały mi się one bardzo. Tak, Luksiu Elektryk reklamował je na jednych ze swoich relacji na żywo. Reklamował te zabezpieczenia z Siemensa. Osobiście bardzo mi się spodobały. Tylko kwestią jest dostępność. Dostępność oczywiście różnych modułów osprzętów Siemensa. Na razie one są dopiero wdrażane do polskich hurtowni. Na zamówienie, przynajmniej u mnie w Nowej Rudzie oraz w innych hurtowniach, z których ja tu korzystam na Dolnym Śląsku, one są na zamówienie. Najlepiej po numerze katalogowym, więc dobrze jest mieć też katalog tych urządzeń z Siemensa. Tak, także bardzo je gorąco polecam. Bardzo ciekawe rozwiązania. Dzięki. Na razie.